Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga GajaPisze.pl o minimalizmie, zrównoważonym stylu życia oraz rozwoju osobistym. Trochę mnie nie było w internetach, w mediach aż zapomniałam, jak się to wymawia. Nie było mnie w mediach społecznościowych. Trochę byłam w rozjazdach, podróżowałam, miałam też gości, musiałam też Teslę zawieźć do weterynarza na badania, to też kilka dni mnie pochłonęło też mentalnie, jakby nic mu nie jest, ale miał głupiego Jasia i ciężko z tego wychodził <laughs> potem niestety. Dużo sprzątania było przy tym. Nie wprowadzając Was w nadmierne szczegóły. Do tego, jak może słyszycie, mój głos jest troszeczkę taki inny dzisiaj, bo złapała mnie jakaś straszna alergia. Także wszystkie te rzeczy złożyły się na to, że nie miałam po prostu siły, motywacji, żeby wrzucać coś w internet. I też stwierdziłam, że nie będę się po prostu do tego zmuszać, chociaż oczywiście algorytmy YouTube'a, Instagrama nie są z tego zadowolone. Natomiast stwierdziłam, że jednak mój dobrostan mentalny jest dla mnie ważniejszy niż algorytmy, niż zasięgi, więc troszeczkę sobie odpuściłam. Poza tym też dla procesu kreatywnego uważam, takie przerwy są bardzo ważne. Są niemal prawie tak samo ważne jak sam już akt tworzenia. Dzisiaj chciałam Was troszeczkę tak zupdate'ować, opowiedzieć, co u mnie się działo przez ostatni czas pod kątem minimalistycznym, pod kątem mojego wyzwania Low Buy Year, czyli rok bez zakupów, pod kątem mojej minimalistycznej szafy, mojego eksperymentu z szafą kapsułową. Także ten filmik nie będzie jakąś taką moją pogadanką bez tematu. Nie wiem, co w tym miesiącu mnie napadło, ale wpadłam w totalny szał zakupowy, jeśli chodzi o książki. Co prawda nie kupiłam miliona książek, tak jak w tytule tego filmiku jest, natomiast biorąc pod uwagę moje nawyki zakupowe związane z książkami, to te 6 książek, bo to jest 6 książek, które kupiłam w ciągu ostatniego miesiąca, to rzeczywiście może się wydać jako milion, bo ja miałam w swoim życiu taki rok, że kupiłam jedną książkę przez cały rok, więc mocno jakby zawyżyłam swoje statystyki. Nie wiem, skąd się to wzięło, chyba miałam taką właśnie potrzebę, żeby odejść trochę od tego cyfrowego świata i mieć trochę kontaktu z papierem. Także opowiem Wam troszeczkę, pokrótce, O książkach, które kupiłam. Jeśli temat książek Was nie interesuje, wrzucę Wam, o której minucie przeskoczyć do dalszej części filmiku, w którym będę opowiadała o mojej szafie kapsułowej. Natomiast tak, to jest 6 książek, które ja kupiłam w ostatnim miesiącu. Dwie książki są związane stricte z moją pracą. U mnie w pracy nastąpiły różne takie zmiany, które sprawiły, że poczułam nagłą taką właśnie potrzebę, żeby troszeczkę wrócić do podstaw, wrócić do początków i kupiłam dwie książki, które poruszają takie tematy związane właśnie z projektowaniem usług, ale też bardzo zahaczają o psychologię. Psychologia jest na pewno czymś, co mnie bardzo interesuje i powiem Wam, że jeśli studiujecie psychologię albo skończyliście psychologię i ktoś Wam mówi, że to jest taki nieżyciowy kierunek, nieżyciowy temat, to uwierzcie mi, że są te osoby w błędzie. Ja jestem przekonana i widzę już to tak naprawdę, że umiejętności związane z psychologią zaczynają być równie istotne jak te umiejętności związane z technologiami, więc psychologia będzie coraz, coraz ważniejsza. Zwłaszcza, że wiele rzeczy technologicznych już za nas są w stanie zrobić różnego rodzaju programy, sztuczna inteligencja, no a psychologia jednak nadal jest tą rzeczą, która jest przynależna tylko nam, ludziom. Kolejne książki, jakie kupiłam, to jest... <laughs> To mnie trochę zaskoczyło. Kupiłam sobie książkę Fight Club. Film oglądałam i on w mojej młodości był takim filmem dość kultowym. Natomiast ja dopiero niedawno sobie zdałam sprawę, że Fight Club to jest, wiecie, ten film z Bradem Pittem i Edwardem Nortonem. Fight Club to jest książka taka właśnie bardzo antykonsumpcjonistyczna. I od jakiegoś czasu nosiło mnie, żeby zrobić właśnie taką analizę filmu i książki pod kątem właśnie konsumpcji, pod kątem minimalizmu. Myślę, że taki filmik niebawem się może pojawić na moim kanale. Kolejne dwie książki, których tej jeszcze nie zaczęłam czytać, tej przeczytałam wstęp. To jest książka o ekonomii, o rynku i o rozwiązaniach, jakie są nam dostępne obecnie, żeby rozwiązać te problemy. Tymi problemami są nierówności związane właśnie z dochodami, Rzeczywiście można zauważyć, że nasze społeczeństwo mocno się polaryzuje, to znaczy zaczyna się dzielić na takie dwie wyraźnie odrębne grupy, tak? Są grupy, które mają wszystko, które są bardzo zamożne i są grupy, które nie mają nic i ich sytuacja jeszcze się pogarsza. Zdecydowanie na przykład inflacja, rosnące ceny produktów najbardziej właśnie uderzają właśnie w te osoby, którym już teraz jest ciężko. Świat, jaki znamy na naszych oczach, gwałtownie się zmienia. Masowe migracje powodowane wojną i biedą, rosnące ceny podstawowych produktów, katastrofy ekologiczne, rewolucja technologiczna. Jak sobie z nimi radzić, gdzie szukać świeżego spojrzenia na te sprawy? U ekonomistów przecież nikt im już nie ufa, a ekonomia rodem z Wall Street przestała służyć ludziom. Też piszą o oddziaływaniu gospodarki na katastrofę klimatyczną. To jest książka o takim nowym spojrzeniu na ekonomię, które bierze też pod uwagę dobro ludzi, a nie tylko dobro kapitału i dobro firm. Także nie mogę się doczekać, jak zacznę czytać tę książkę. To jest książka o alkoholu i o trzeźwieniu. Ja od jakiegoś czasu myślę o tym, żeby zminimalizować spożycie alkoholu w swoim życiu. Po prostu zaczęłam z biegiem czasu zauważać, że alkohol bardziej mi szkodzi niż służy, że więcej jest tak naprawdę minusów. I ta książka wydała mi się ciekawa. Ona gdzieś tam została polecona w czasopiśmie Wysokie Obcasy, które kupiłam i stwierdziłam, że może to być ciekawa właśnie podróż przez to, jak alkohol w ogóle jest zakorzeniony w naszej kulturze, jak on jest po prostu wszechobecny do takiego stopnia, że aż jest niewidzialny. My pijemy alkohol tak zupełnie nieświadomie, nie zdając sobie sprawy, po co pijemy, a ja, wiecie, że próbuję żyć bardziej świadomie, żyć w taki uważny, esencjalny sposób i myślę, że ta książka właśnie może w tym pomóc, więc jeżeli zastanawiacie się nad swoją relacją z alkoholem, to być może dobrze, żebyście też sięgnęli, bo to jest ewidentnie książka dla kobiet, to powinnam też jeszcze dodać. No i ostatnia książka, o której chciałam Wam powiedzieć, którą już w połowie przeczytałam, jest rewelacyjna, powiem Wam, że się mega wciągnęłam. To jest książka Gra w rasy. Jak kapitalizm dzieli, by rządzić. Autorem jest Przemysław Wielgosz. Książka wydawnictwa Charakter. Naprawdę powiem Wam, że analiza, jakiej on dokonuje, jeżeli chodzi właśnie o rasizm, głównie pisze o rasizmie amerykańskim, o kolonializmie, natomiast bardzo też ciekawe są Jego spostrzeżenia dotyczące naszego obszaru kulturowego, w którym wydawałoby się nie było przecież rasizmu, natomiast on wskazuje na pewne zjawiska, mechanizmy związane właśnie z niewolnictwem, z wykorzystywaniem ludności wiejskiej, która bardzo, bardzo przypominała właśnie to amerykańskie niewolnictwo. Pisze na przykład, że w ogóle samo słowo chłop pochodzi od słowa niewolnik. Naprawdę, naprawdę niesamowicie takie świeże, nowe spojrzenie na naszą historię, na zjawiska, które tak naprawdę miały wpływ na to, jak wygląda świat obecnie. Naprawdę bardzo też fajnie napisana. Nie jest to podręcznik od historii, natomiast uważam, że na historii gdzieś tam powinien on się znaleźć w każdej szkole, ale nie będziemy tu wchodzić w szerszy temat związany z naszym systemem edukacji w tym kraju. Także tak, to jest 6 książek, które kupiłam ostatnio. Oczywiście to, że nakupowałam sobie tych książek, nie znaczy, że nie chodzę do biblioteki, bo byłam też ostatnio w mojej sopockiej bibliotece i kupiłam między innymi, znaczy wypożyczyłam książkę Billa Gatesa Jak ocalić świat, natomiast książka, przeczytałam ją w połowie i niestety muszę powiedzieć, że jest ona dość rozczarowująca. Myślałam, że więcej będzie tu na temat właśnie rozwiązań, tego, co można zrobić, co każdy z nas może zrobić, natomiast Bill Gates głównie się skupia na problemach, a o problemach wiemy już dość dużo. Tajemnicze życie grzybów. Moja fascynacja grzybami trwa. Świetna, świetna książka, naprawdę bardzo Wam polecam. Sztuczna inteligencja, wiecie, że to jest też coś, czym się interesuję. Jeszcze nie zajrzałam do tej książki. No i Sztuka prostoty. Dominique Loreau, już o tej autorce kiedyś mówiłam. Zresztą wydaje mi się, że czytałam kiedyś tą książkę. Natomiast chciałam sobie też trochę przypomnieć, odnowić sobie właśnie to pojęcie prostoty, bo mam wrażenie, że przez ostatnich kilka miesięcy zapomniałam o tym i zaczęłam znowu gromadzić rzeczy. Robię takie drobne zmiany, prawie każdego dnia robię takie drobne zmiany w swoim mieszkaniu, żeby troszkę je odchudzić, trochę je zminimalizować, odgracić. Jak widzicie, pousuwałam tutaj część elementów. Zastanawiam się jeszcze nad tą Sanseverią, natomiast ona mi w ogóle strasznie przypomina Żelazny Tron, a teraz zaczynam właśnie Ród Smoka oglądać, więc jakoś tak dobrze mi się wpasowuje w ten klimat. Natomiast staram się właśnie wyczyścić też tą przestrzeń, bo zdecydowanie lepiej mi się po prostu funkcjonuje w takiej przestrzeni niezabałaganionej, czystej, też łatwiej jest to utrzymać, łatwiej jest utrzymać porządek.
Także tak, prostota jest to coś, co jest takim moim tematem przewodnim na pewno w tym miesiącu. Ja już tutaj trochę pousuwałam rzeczy. Nie nagrałam tego oczywiście w większości, bo ja nigdy nie pamiętam o takich rzeczach, że jak coś robię, to powinnam to nagrać. Nie mam jeszcze takich nawyków youtuberskich. Zresztą ja tak często mam, że po prostu wpadam na jakiś pomysł i od razu go realizuję. Także widzicie, Low Buy Year trwa sobie, a ja kupiłam mnóstwo książek, mimo że mam co czytać. Natomiast muszę też na swoje usprawiedliwienie powiedzieć, że w innych obszarach jest bardzo dobrze. Nie kupuję praktycznie ubrań, nie kupuję kosmetyków, chyba że coś naprawdę mi się już skończy. Wszystkie te pozostałe obszary udało mi się totalnie zminimalizować, nie wydaję na głupoty, mniej chodzę do restauracji, do kawiarni. Zdecydowanie pozytywnie odbiło się to na moim budżecie, mimo wzrostu cen, to muszę powiedzieć, że rzeczywiście robi to dużą różnicę, kiedy postawi się sobie taką ostrą granicę. Nie, nie mogę kupować, nie wolno mi. Co więcej, jakiś czas temu postanowiłam stworzyć na lato taką szafę kapsułową, garderobę kapsułową, więc nie tylko nie dodawałam nowych rzeczy na lato, tak jak często bywa, że i ja często w przeszłości tak robiłam, że zbliżało się lato, więc kupowałam sobie, nie wiem, letnie sukienki, letnie bluzki. W tym roku tego nie zrobiłam, wręcz zabrałam z szafy część rzeczy, podzieliłam jakby moją szafę na rzeczy, które noszę i na rzeczy, których nie noszę wcale albo noszę bardzo, bardzo sporadycznie. Nagrałam na ten temat filmik, podlinkuję go Wam na dole, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Tam omawiam konkretnie, na czym polega ten mój eksperyment z szafą kapsułową. Opowiadam o zasadzie Pareto, tak, czyli tej zasadzie tak zwanej 80/20. W przypadku garderoby ta zasada mówi, że 20% swojej szafy nosimy przez 80% czasu. Także teraz pokażę Wam moją szafę, a raczej to, co w niej się znajduje. Nie wiem, czy pamiętacie, jak nie, to Wam przypomnę, że generalnie w mojej szafie miałam 21 rzeczy. To były dwie kurtki, 5 par spodni, 4 t-shirty, spódnica, dwie sukienki, jedna taka narzutka, takie kimono właściwie można powiedzieć, że to jest kimono.
Dwie bluzki z długim rękawem, dwa szaliki oraz dwa swetry. No i powiem Wam teraz, jak to mniej więcej wyglądało, jeżeli chodzi o samo noszenie. Jeżeli chodzi o kurtki, to nie mam ich tutaj, moja kurtka wisi w przedpokoju, natomiast nosiłam jedną kurtkę, więc drugą postanowiłam zostawić u mojej mamy. Jedna kurtka jak najbardziej mi wystarczy. Jeżeli chodzi o spodnie, to z 5 par spodni, które tutaj widzicie, 4, no bo jedne mam na sobie. Natomiast z 5 par spodni nosiłam dwie. Ze względu troszeczkę na wysokie temperatury. Spodnie właśnie takie bawełniano-lniane i z tencelu. To są spodnie wyprodukowane w Polsce, bardzo dobre takie na lato, przewiewne. Także z 5 zrobiły się dwie pary. Jeżeli chodzi o t-shirty, to tutaj są 4 t-shirty. Ten, w którym mnie dzisiaj widzicie na filmiku, to jest t-shirt, który kupiłam. To jest jedna z niewielu rzeczy, jakie dodałam do swojej szafy. Natomiast to ze względu na to, że po prostu było bardzo, bardzo gorąco, jak wiecie pewnie. I właściwie tych dwóch rzeczy w ogóle nie nosiłam. Nosiłam moją super bluzkę z jedwabiu głównie, którą kupiłam w Lumpeksie. Uwielbiam ją i po prostu mogłabym ją nosić codziennie. I tak a propos to powiem Wam, że jak się ma tak mało ubrań w szafie, to rzeczywiście powtarza się po prostu te ubrania, trzeba częściej prać i tak dalej. Natomiast jakby nikt się za mną na ulicy nie oglądał, że o Boże, ja noszę to samo co wczoraj czy przedwczoraj. Także wiecie, to nie ma żadnego znaczenia. No i to jest bluzka, którą ja kiedyś kupiłam w Lumpeksie w pomiechówku mojej mamy. Przywiozłam ją sobie z powrotem, dlatego że inna bluzka, taka różowa na ramionczkach, którą miałam, po prostu doznała uszczerbku podczas obiadu i niestety już nie mogę jej nosić publicznie. Także tę mam w zamian. Z 4 t-shirtów zrobiły się, właściwie z 5 zrobiły się 3. Jeżeli chodzi o spódnicę, to ja tę spódnicę bardzo lubię, ale w ogóle jej ani razu nie założyłam, więc również odkładam ją. Zaraz Wam powiem, czemu ja właściwie odkładam te rzeczy tutaj. Co my tu... Aha! Dwie sukienki. Tę sukienkę, którą kupiłam na Vinted, kocham i po prostu mogłabym ją nosić codziennie. To jest sukienka z Lumpeksu, której w ogóle nie miałam ani razu na sobie. Także moje kimono, jak już wspomniałam, jest to jedna z ulubionych moich rzeczy, też z Vinted i no po prostu na pewno zostaje w szafie. Dwie bluzki z długim rękawem. Ze względu na pogodę ja praktycznie nie nosiłam tych bluzek. Ta jest z Lumpeksu, ta jest z Elementów, takiej polskiej marki. Jedna z moich ulubionych rzeczy.
Natomiast no, parę razy jedną założyłam, więc spoko. Jeżeli chodzi o szaliki, no to oczywiście nie. Swetry. Czasami wieczorami zdarzało mi się założyć jeden sweterek. On jest taki naprawdę, naprawdę bardzo cienki, jest bardzo... Ten sweter w ogóle dostałam od przyjaciółki i to było chyba z 15 lat temu. I ciągle go noszę, tylko zaniosłam go ostatnio do krawca, żeby tutaj mi mankiety poprawił, natomiast jest tutaj na lewą stronę, ale uwielbiam go, kocham go i... Także mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurtka to 9. I 10 to jest bluzka, którą mam na sobie, czyli wygląda na to, że ja praktycznie cały sierpień i kawałek lipca chodziłam w 10 ubraniach. I teraz możecie się zastanawiać, jak to jest możliwe. Czy ja tu coś Wam nie ściemniam. Natomiast uwierzcie mi, że rzeczywiście jest to możliwe. Ja po prostu miksuję sobie te rzeczy. Więc generalnie tych ubrań robi się nagle, tych zestawów jakby robi się nagle całkiem sporo. Oczywiście jest to możliwe, kiedy wszystkie ubrania w mojej szafie są gdzieś tam do siebie dopasowane, tak? Gdybym ja miała 50 różnych rzeczy, ale większość z nich nie pasowałaby do siebie nawzajem, no to byłoby ciężko raczej robić takie zestawy. Także powiem Wam, że cały sierpień nosiłam te ubrania i wcale mi niczego mi nie brakowało. Myślę, że na wrzesień zrobię też sobie taką wczesnojesienną, kapsułową garderobę. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki filmik zobaczyć. Niestety powiem Wam, że moje gardło powoli mi wysiada, więc chyba już skończę na tym ten dzisiejszy filmik. Dzięki bardzo za obejrzenie, dzięki bardzo za to, że jesteście, że subskrybujecie mój kanał, nawet jeśli nie wrzucam filmików czy postów tak regularnie. To też wynika z takiego mojego szacunku i tego, że nie chcę Was zarzucać jakimiś bzdetami, tylko i wyłącznie po to, żeby te filmiki się pojawiały. Myślę, że jakość jest ważniejsza tutaj niż ilość. Także jeżeli mimo to jesteście tutaj razem ze mną, komentujecie, lajkujecie, to bardzo, bardzo Wam dziękuję. <clears throat> Do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. Cześć.